Cześć, mogę system Dolina Oporowców, gramy w Farming Simulator na gospodarstwie z ojcem. E, ojca nie ma, bo ojciec pojechał, mam nadzieję, że zaraz wróci. E, pojechał zawieźć, znaczy, o właśnie wraca, pojechał przy, tam po coś, pojechał za, to właśnie pszenicę sprzedać, znaczy oddać dla wujka, bo my jej nie potrzebujemy. Bo mamy tutaj jeszcze no, nie widzimy gospodarstwa, o Jezu. Tak, tak, mamy. Okej. Jak tam?
Synek, wujek mi powiedział, musisz do niego przyjechać belować.
No to tak, o, ojciec będzie tutaj w domu siedział, a ja jadę do y, wujka, bo ten muszę jechać, żeby dewelował. Pojadę sobie samochodem. No, będzie szybciej. Mhm. Więc to będziemy belować w okrągłe belki. Tutaj widzicie, tata przyjechał, pewnie zajął się Władka, pewnie coś tam robił, więc i się widzimy po prostu u wujka. No jak widzicie, właśnie dojechałem tutaj do wujka. Naszym Fiatem, tam wujek stoi. Wujek wie o tym, tylko że po prostu no tutaj wujek stoi, tutaj ma twoje cztery jedenaście, którą ostatnio robiliśmy. Fajną to zrobiarkę, nie powiem, że nie. Kultywator lekko weszedł. A tam kultywator może ciąć, ma swoją przetrząsarkę, to jest jego y, belownica Sigma, więc my jedziemy na gospodarstwo i zaraz się widzimy. Znaczy my jedziemy na pole. Tam macie, posłuchajcie razem tutaj właśnie to yy, sześćdziesiątki. Jak widzę, tutaj zmieniamy, bo nie mogę podepnąć V K do tej sześćdziesiątki, nie wiem czemu. A zobaczymy, jeszcze przyjdzie pokazać sześćdziesiątka. Lecimy sobie tutaj. A ja po prostu pójdziemy, pojedziemy sobie to. cztery jedenaście. I jakieś walki z jakby można lepiej znaleźć sześćdziesiąt tam coś. O, to idealnie pasuje. Dobra.
Następnym polem. Jeszcze będę jechał nami, bo po prostu tutaj to pole jest zaraz za tymi budynkami. Woda płynie. No. Ciężko mi to zrobić, że nie wiem. Każdy biorę. Włączę. Mam pierwszą belkę. No witam was po lekkiej przerwie. Dla was to praktycznie nic nie, ale dla mnie to nie całego. Musiałem gdzieś iść ważną sprawę i wracamy do odcinka. Yy, tak widzicie, właśnie krzywo coś mi ta belarka zbiera, no nie wiem dlaczego, no po prostu przyjadę jeszcze raz. Dlatego będę starał się taki dziwnie. Wiem, mam w domu, mam w realu też, też belarkę, jak widzę na moje shorty, to się tak zdziwiłem. Ale no w sumie czego się dziwić, jak są shorty. Belarka PiS, czyli zaraz pełna jest. Więc tutaj. Znalazłem u siebie w szafie Farminga dziewiątkę. Czy chcesz z niej nagrywać? Nie. Jak co widzowie? Nie wiem. Może ja tak myślę, czy ona wywaliła? Ale praktycznie nic nie widać. Trochę pojedziemy po tym polu. Czy odcinek będzie dłuższy niż to jak zawsze. Ale w sumie czego się dziwić. Widziałem, że pole są bez tekstury, no właśnie tekstury muszę przerobić niektórych belek. Na taką fajną. Się dziwiłem, że to belarka tak szybko bierze. No tutaj widzicie właśnie, no nie, tutaj widzicie, jak w poprzednim odcinku było dorabiane. Bele wychodzą mniejsze, znaczy tam większe, bo to te czterdzieści. Nie wychodzą te dwieście pięćdziesiąt, które są zmienione tekstura, bo po prostu nie mam belarki do tych bel.
Znaczy no wujek, wujek widzicie, kupił sobie belarkę. Powiem tak na poważnie, jako ja. Znalazłem belarkę w swojej, może nie w swojej okolicy, ale znalazłem w okolicach mnie. Dosyć fajną belarkę. Tylko pytanie, czy ona będzie fajna. Ja tutaj wrzucę, rzucę ankietkę. Zobaczycie po prostu, czy się opłaca. No to jest po prostu taka stara belarka, nie pamiętam jak się nazywa, ale taka fajna belarka. Pewnie wam tu rzucę screena z jakichś ogłoszeń. Z tego właśnie ogłoszenia znajdę jeszcze raz. Tam mam chłopaka zapisanego. Tam niedużo zostało chłopców z belarkę. Belarka jak belarka. Kręci belki właśnie te rozmiary, którego bardzo chcę. Bo to są dwa bele. I nie wiem właśnie, czy te da radę uciągnąć mi właśnie yy, ciągnik. Bo mam przecież sześćdziesiąt z turem, a wujek nie mam. Dlatego wujek sobie myśli nad yy, ciągnikiem. Nad właśnie sprzedaniem tej sześćdziesiątki. A my od niego nie kupimy tej sześćdziesiątki, po prostu ta sześćdziesiątka jest dla nas yy, nie jest za słaba, ona po prostu jest dla nas tak jakby zbędna, bo mamy Władka ruskiego, ruski ciągnik, a właśnie wujek ma plan kupić albo W M T Z, albo jakiegoś Zetorka, żeby po prostu dał radę belkę na przykład taką. Yy, dokładnie jeszcze nie wiem jakie. To łąkę, tak jak mówił wujek, robimy na spółę, więc yy, po prostu ile bel będzie, to na pół. Wyjdzie osiem bel po cztery dla, cztery dla mnie, cztery dla wujka. Po prostu ja mam czym to, yy, my mamy czymś zwieść, a wujek nie ma, dlatego po prostu na spółę musimy to zrobić. Yy, też po prostu było szybciej też koszenie. Dlatego po prostu łatwiej jest. Ja tak sobie jeżdżę i patrzę, po prostu trzy, trzy belki. No tak, trzy belki. Nie widzę więcej, nie. Yy, to muszę belki... O Boże, co tu się stanęło? Zapomniałem, że mam mod na rozwalanie bel. Co to wymyślił? Co zrobimy jeszcze belka, belem? Trochę odjedziemy. Ej, no bez jej. Aha, nie napełniłem belarki. Nie, to fajnie jest. Belarkę włączył wrażeniarz.
Zbiera. Coś tam odbiera. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Czy ja mogę to otworzyć? Nie mogę tego otworzyć. No. Ja jestem za tym, żeby wujek zajmł sobie tej właśnie tego Ursuska ten kabinkę, bo ja jej nie lubię, ona jest cała zielona, światło tak działa jak sześćdziesiąt. Nie ma, jak to są widoczne. Zrobimy trochę inne ujęcie z tych filmów. Jak wam się podoba teraz ustawienia? Jak wam się podobają po prostu sama gra, bo tu widzicie, mam przykład trawnik, który mi cały powinien dorastać. A z tego chyba nie będzie belki. Chyba że belarkę znowu wyłączę. Będzie nowy cud. Mam czterdzieści dwa procent. To to miesiąc ustawienia, w ustawieniu włączony ten automatyczny podpowiedź. Ja rozumiem, że to może być potrzebne, ale no dla osób, które grają w kilka edycji tych farmingów, no to chyba bezbędne już jest. Ja posiadam farmingi od farminga dziewiątki. Posiadam farminga dziewiątkę, piętnastkę. Im więcej mówię, tym więcej rzeczy się nadaje na shorty i po prostu ja z tego mogę więcej subskrypcji zarabiać. No to się podoba. Tak, no poważnie, to już jest odcinka. I tutaj widzicie, się skończyłem praktycznie budowanie, no tutaj tylko coś zostało tutaj. Myszka wróciła mi, no ale to myszka jest z innej rzeczy. Mam pytanie do widzów, czy chcecie robić taką, nie wiem, na przykład seryjkę top dziesięć? Po prostu najlepszych modów, moim oczywiście zdaniem, a wy możecie na przykład oceniać. Ja nie wiem, dam ten, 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 na przykład nie wiem, dam pięć modów i po prostu porównanie między tymi modami, na przykład nie wiem, sześćdziesiątkę, na przykład nie wiem, mam tak fajno to, co widzieliście na moim gospodarstwie. Po prostu i tak raz, razem z nim linka dam. No i widzicie, właśnie skończyłem tutaj. Nie wiem właśnie, dlatego się was pytam. Bele są trzy. No, trzy. No dlatego teraz idę na gospodarstwo. Odłożę belarkę. Ja to jeszcze sprawdzę tutaj, czy nigdzie nie ma. Tutaj mała kępa trawy, ale nic, nic nie zrobimy. Nie zauważyłem, że wstałem więcej shortów.
Te shorty mi się bardziej wybiją niż na przykład dłu-, długie filmy. Na przykład to jest... Już mam pomysł, jak zrobić na przykład, yy, jak na przykład robić, wiesz, dłuższe materiały, dlatego teraz będziemy jechać do domu, po prostu ciągnik z turem, bo po prostu pozbieram od razu bele. Ja wezmę, ja sobie wezmę jedno, widzę, a resztę po prostu dla, damy dla wujka, bo nam nie potrzeba trzech bel. Znaczy nam, dla, dla wujka damy dwie, po prostu będzie fair. Wujek sobie stoi, nie będę tego. Będziemy tu przyczepić, czy mu tu bezarki postawić, to jest pytanie. Teraz będzie trzeba jechać do domu. Potem yy, po naszego, naszą sześćdziesiątkę. Tutaj tu dopniemy. Dobra. Gasimy sobie.
I jak młody.
No dobrze poszło. Belowanie wyszły trzy belki. Yy, jakby ci powiedzieć, wujek, ja jadę do domu po ciągnik z turem, a ty powoli tu zdejmij z tej przyczepy czerwonej może burty.
Ale te burty się otwierają.
No dobra, czyli się sami wujka. Wujek powiedział, że po prostu on zdejmie z tej czerwonej przyczepy burty, a my po prostu przyjedziemy po nią z ciągnikiem. No więc wsiadamy do samochodu, zapalamy i jedziemy do domu. No wujek poszedł bramę, wyłączymy światła, co jedziemy do domu, to więc widzimy się już pod domem. To jestem w moim samochodzie, właśnie dojechałem na gospodarstwo, tam taty, nie wiem gdzie jest tata. Nie wiem, gdzieś poszedł chyba. Do tego samochodu nie będziemy stawiać, tylko po prostu cofniemy, żeby po prostu nie przeszkadza nam. No jedziemy do wujka z turem, bo wujek, jeśli to widziałem, to wujek ma zdejmować ten. No tu jest to Opel. Yy, po prostu ma zdjąć nie burty ze swojej przyczepy, on po prostu będzie otwierał te burty, bo ja nie wiedziałem, że u niego, bo mi się wyda-, bo na przykład yy, tutaj chyba w tej naszej to się zdejmowały burty, nie pamiętam dobrze. Sobie tym podjedziemy. Zapinamy, zapięty, zapięty, trzyma się, to jedzie do domu. Znaczy jedziemy do wujka. W domu to jesteśmy. E, odcinek mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi. Jak widzieliście właśnie mamy trochę, e, mamy trochę gnoju właśnie. Nie wiem, co będziemy z nim zrobić, bo nie, my nie mamy na razie tego, tego. Tata postawił nieźle tego ruskiego, on praktycznie na środku stoi. Więc tu już po prostu szybko sobie śmigło tym ciągnikiem będzie po prostu będziemy nie zdejmować. Co chciałem jeszcze tak powiedzieć? Właśnie odnośnie tego Bo ten odcinek jest montowany razem po prostu. On jest robiony na zasadzie takiej, że yy, ja go montuję sam. I po prostu napiszcie mi w komentarzu, czy podoba mi się mój montaż teraźniejszy, czy był taki jak przedtem, bo teraz staram się po prostu więcej rzeczy robić. Dużo więcej rzeczy dodaję, których po prostu przedtem nie było po prostu w moich filmach. Teraz na pewno będą lepsze. No dlatego się z was po prostu pytam. Tu wujek robi się ten na linkę. Tam wujek o stoi przy przyczepie, więc bierze burtę. Znaczy, ja myślałem, że on zdejmie tę burtę, bo po prostu burtę będzie nam walić. On po prostu je otworzył, dobra. Będziemy sobie. Podepniesz? No dobra, to ja jadę. Yy, to tak, o, do ciebie mam przywieźć ile bel?
Jedno.
No trzy bele są, więc ja myślałem, żeby my wzięli po prostu jedną belę, a tobie dali po prostu te dwie bele, które tam były.
Możesz tylko jedno, a dla siebie wieź resztę.
A dobra, no to już wieźcie sami wujka. Jednak zmiana planu, wujek chce, żebyśmy zostawili sobie, yy, mu zostawili jedną belę, a po prostu do siebie wzięli dwie bele. No nie wiem czemu. No to z tą kasą niedaleko już. To my zamiast skakać do domu, to po prostu skoczymy sobie do, yy, do tego. Do, no, zamiast skakać do wujka z tymi belami, to po prostu skoczymy do nas i po prostu w kolejnym odcinku weźmiemy przyczepę z belą. Hmm, czy będziemy tę belę wieść? Nie mam pojęcia. Dosłownie nie wiem, czy będziemy wieść. Tur jest na razie dobry. On jest piękny, bo on jest ten, to jest tur taki, chciałem powiedzieć zabytkowy. trzydzieści da radę podnieść te belki? Da radę podnieść te belki, ja się zdziwiłem trochę. No, chciałem powiedzieć, że da radę, jak tył mi podnosi to. Dobra, ale da radę zapakować, da radę zapakować. Yy, ostatnio zam zamówiłem sobie hamulce do sześćdziesiątki. Te, które będą podobno działać. O Boże. Boże, gdzie ten... No dobra, jednak ten na linkę to jest yy, lekko powiedzieć nie do, nie do, nie, niedobre do ładowania bel. Lepiej ładować ręcznie. Yy, po prostu szybciej to zajmie. Chciałem powiedzieć, że mam tu takiego dobrego przybitka, ale nie mam jeszcze nie mam tylu takich fajnych modyfikacji. Yy, o treści modpacku na przykład bym chciał robić, to na pewno nie będę go robił, mogę dodać mod, modpacka do piętnastki z po prostu jakimś save'em, którego sobie znalazłem na komputerze. Bo nie w tej serii, bo pewnie maszyny są inne. Yy, bo to są, nie wiem, ja tam kiedyś miałem dużo tych modów do piętnastki, teraz mam mało.
Po prostu co grę zmieniam po prostu yy, mody. Więc na przykład jak tutaj widzicie, mam moda na yy, nie wiem, na przykład mam, na przykład mam realny dym, no to na przykład już piętnaście tego nie mogę mieć. Na przykład, czy chcecie powrót do piętnastki, do tej serii z modami? Bo bardzo chętnie mogę tam zrobić. Do siedemnastki wam nie zrobię po prostu po czesku, ja nie umiem mówić po czesku. Ciężko mi jest nawet z modyfikacjami się złapać. Po angielsku nie wiem jak, bo grałem to po angielsku. No, ładujemy ostatnie belki. Będziemy jechać do siebie. Chciałem powiedzieć tak jak przed... O, nie, ale ciężko tę belkę. Hop. Ja na stojąco nie postawię. Chciałem powiedzieć, że to jest takie słabe, ale jak patrzę, jakie to jest, to jest dobre. Już bale mogę tak postawić łatwiej. Na moje to ja po prostu to... Mm, nie wiem, dlatego zapytam się wujka, czy na pewno jeszcze szuka tam do... No, pamiętacie tego osobę z takiego, jeszcze taki był jeden, którego spotkałem podczas iścia na serię Biedny Gospodarz. Chłop chciał mi wcisnąć mm, tego. No, nie gadaj, że ci sobie nie, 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 nie. No. Nie podniosę tura na drugą belę chyba. Bym musiał jakoś jakimś cud cudem to zrobić. No to wstawiamy tu belki. Dobra, udało się, teraz zapniemy tu pasem. Mogę? Mogę. Bo akurat wujek mi dał pasy. Do samochodu mi przy... leżały. Znaczy to ja tam z domu wziąłem pasy, bo po co miałem brać je z jakiego kogoś. To więc idziemy z tym ładunkiem do domu. No jak zawsze będziecie mieli taką przebitkę. Potem porozmawiamy sobie trochę z... Znaczy nie porozmawiam, tylko po prostu zobaczymy, co tam tata robi. Może akurat krową ścielił i to. Tura trochę opuśćmy. Podjedziemy, podjedziemy, ciach. Dobra, i ciach. Dobra, podpiąłem wszystko. Ciągnik sobie z górki jedzie powolutku. Mogę tu więcej pasów zapiąć, ale to tam nie wiem, czy dobrze to było. To jedziemy do domu, to więc wy macie leciutkie przebitki zjazdu do domu pewnie. No to jest po drodze, to więc czemu nie? Więc jedziemy.
Ciągnę na brzucho. Chciałem lekko cofnąć, bo chyba prawie płot zahaczyłem. Lekko bramę przez pamiętacie? Tak więc ja sobie tu chwilę sześćdziesiąt sobie potem rozładuję tę belę. Może nie na odcinku, ale rozładuję to jak najbardziej. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Mówiłem ja, Dolina Oporowców. Trzymajcie się. Cześć.